Patrzcie, co robię, jak działam, bo ja wiem, że robię dobrze, po prostu.
Maju, ja też cię pytałem o to na wywiadzie, ale...
Ale to jest takie, powiedziałbym, mocno, nie wiem, ktoś, kto sobie sam twierdzi, że robi dobrze, to już takie jest, nie wiem, no, mocno mieszane mam do tego uczucia, Maja, powiem ci szczerze.
Dobrze, dobrze, rozumiem. A ja wiem, że robię dobrze.
Maju, też cię pytałem o to na wywiadzie, ale trzeba ci zapytać na scenie. Dostałaś ogromną falę hejtu po ogłoszeniu. Widziałem twoje sociale, widziałem sociale High League'u. Mnóstwo osób pisało, że jesteś hipokrytką, że wzięłaś tę walkę, że właśnie mówiłaś, że Malik is over the party, mówiłaś, że się brzydzisz przemocą, że tutaj jesteś. Chciałem, żebyś się odniosła przed tymi wszystkimi ludźmi. Dlaczego ty zgodziłaś się w ogóle na tę walkę? No bo hejt był przytłaczający. To było 99% komentarzy i u ciebie, i wszędzie indziej.
Przed chwilą motywację już opowiedziałam. Przede wszystkim to były te organizacje pomocowe, osoby, które też wspieram. Wiedziałam, że to trafi na mieszkania. My mamy pieniądze bardzo często, czy prawników, czy psycholożki, które pomagają. Nie mamy mieszkań. Mieszkania socjalne, komunalne w Polsce są w tragicznym stanie. Czasami ofiary latami czekają na to, żeby dostać mieszkanie socjalne.
Okej, ale ja
Latami? A to kurwa przez latami nie można znaleźć kurwa pracy? Ja rozumiem, ktoś ma gorzej kurwa, tak? Mąż cię utrzymywał, bił cię, nie chcesz z nim mieszkać, spoko. Masz 3 miesiące. Latami? Latami? Okej. Pomoc na rozruch, masz tu kurwa dychę na farta. Okej. Latami?
I
bardziej pytam o to, czy nie czujesz się głupio wobec swoich ludzi, którym mówiłaś te rzeczy, że mimo wszystko teraz i takie robisz.
Latami?
nie, to jest... Ja też widzę tu kontynuację tego, co robiłam. Zawsze mówiłam, że zrobię wszystko dla ofiar przemocy, żeby były widoczne, żeby inny głos był widoczny i żeby im pomóc najbardziej, jak umiem. I dokładnie to teraz robię.
Niestety musimy to kończyć, więc moi drodzy,
Znaczy ja wam powiem tak, poczekaj, no skończę już.
kompletne zdanie Mai poznacie chociażby na wywiadach i na następnej konferencji. A teraz czas na face to face. Pierwszy face to face Mrs.
Ja idę.
Honey kontra Maja Staśko.
Uju, uju.
Brawa! Drogie panie, są uśmiechy.
O!
Podchodzimy.
Kurwa, nie masz